A zatem, co oglądają nasze dzieci? Co ogląda twoje dziecko?
Żyjmy coraz lepiej po raz 866. Witamy w miejscu, gdzie wiedza i doświadczenie łączą się z pozytywną energią.
Nazywam się Iwona Majewska-Opiełka, jestem psychologiem transpersonalnym, wspierającym rozwój osobisty i duchowy.
A ja nazywam się Tomek Kniat. Nie jestem psychologiem, jestem techniczny, jestem adeptem rozwoju osobistego, bardzo to lubię. Razem tworzymy podcast, właśnie ten, którego słuchanie powoduje, że naprawdę żyje się coraz lepiej. Wiemy to, bo tak nam mówią nasi słuchacze.
Zapraszamy do wysłuchania kolejnego odcinka i mamy nadzieję, że nowe głosy dołączą do tych, że warto nas słuchać. Dzień dobry, z tej strony Iwona Majewska-Opiełka. Audycja jest nie tylko dla opiekunów dzieci i rodziców dzieci, ale myślę, że sporo z tego, o czym będę mówiła, dotyczy również wieku dorosłego, dotyczy ludzi dojrzałych. A zatem, co oglądają nasze dzieci? Co ogląda twoje dziecko? Pamiętam, że był taki czas w Kanadzie, to jeszcze wtedy, kiedy po raz pierwszy tutaj przyjechałam, a moja Weronika była małym dzieckiem, że z jakiegoś powodu słyszałam, że to ponoć rodzice tę sprawę doprowadzili aż do parlamentu. Niestety nie wiem, czy jest to prawda, czy nie jest prawda. Natomiast prawdą jest to, że w tamtym okresie taki serial Power Rangers nie był wyświetlany w Kanadzie. Natomiast myśmy się wyprowadzili do Stanów wtedy i moja Weronika, i tam był ten film. No i oczywiście moja Weronika chciała to oglądać, dlatego że większość dzieci w jej klasie oglądała ten film. Weronika była wtedy w trzeciej klasie szkoły podstawowej i bardzo mnie prosiła, żeby oczywiście ten film oglądać, a ja bardzo się na to nie zgadzałam. Próbowałam jej tłumaczyć. Mówiłam jej o tym, że tam jest mnóstwo scen, które są scenami przemocowymi, które są scenami, w których jest po prostu przemoc, w których jest gniew. Zresztą uważam i bardzo mocno to podkreślam, że zabijanie, niszczenie, walczenie, bicie, obojętnie w jakim celu, czy to jest cel pozytywny, czy to jest cel negatywny, nawiasem mówiąc, nie jest łatwo zrozumieć pozytywny cel w takim momencie. Jedyna taka opcja to jest obrona siebie.
Natomiast każda przemoc jest przemocą. To, co się widzi, to, co już ma miejsce, nie ma znaczenia, czy to jest biały książę, dobry książę, czy to jest czarny książę, niedobry książę, czy to jest czarny charakter, czy biały. Jeśli jest przemoc, to przemoc jest. I to nie sens tej przemocy wchodzi do podświadomości, tylko samo oglądanie tej przemocy wchodzi do podświadomości. Sens ma coś wspólnego z rozsądkiem, z mózgiem w jego tej najnowszej części, z myśleniem, z zagłębieniem się jakimś, zatrzymaniem w to. Natomiast w czasie oglądania telewizji, i to jest dla wszystkich informacja, bardzo często wytwarza się stan, a najczęściej wytwarza się stan alfa. Stan alfa, czyli taki pewnego rodzaju relaks mózgowy. Fale mózgowe są wtedy tak na poziomie częstotliwości od 9 do 14 herców i ten stan od dawna uważany jest za taki, w którym nasza podświadomość programuje się najlepiej, czyli wszystkie informacje, które wchodzą do podświadomości w stanie alfa, wchodzą jakby szybciej, lepiej, ładniej się tam zapisują. I o ile można ten stan wykorzystywać, i wspominałam tutaj już o tym w tych moich odcinkach, przydaje się i można go wykorzystywać w różnych dobrych celach do programowania swojej podświadomości, czy nawet podświadomości dziecka, no o tyle bardzo często programuje się ono, <laughs> właśnie ona, ta podświadomość negatywnie. No i oglądając tego rodzaju filmy, oczywiście do podświadomości dzieci czy do podświadomości dorosłych wchodzą negatywne informacje. I kiedy tłumaczyłam, znaczy obrazy, w tym wypadku nawet niekoniecznie informacje, chociaż wszystko jest informacją, prawda? Obraz też jest informacją, ale wchodzą tutaj obrazy takie przemocowe. I oczywiście tłumaczyłam to Weronice, natomiast <laughs> moje rezolutne dziecko mówiło, ależ mamusiu, ja wiem, że to jest tylko takie, to jest na niby, to jest takie tylko narysowane, a nawet jak ta, czy przemoc jest naprawdę, bo to wtedy, kiedy jest, to jest kamera i ja wiem, że krew to nie jest krew, tylko farba i to jest sok. I w ogóle tłumaczyłam mi tego typu rzeczy. Oczywiście uśmiechałam się na otwartość do dyskusji mojego dziecka, bo to jest dobre i słuchałam tego i mówiłam jej, że cieszę się, że tak jest i że bardzo ją proszę, żeby w momentach, w których będzie miała takie sytuacje, żeby pamiętała o tym, żeby włączała tę podświadomość. Natomiast i tak się nie zgodziłam, dlatego że tak jak mówię, wiem, do czego to prowadzi. Czy, kochani rodzice, wyobrażacie sobie, że nasze dzieci w taki sposób oglądają filmy, że one sobie w tym momencie o tym przypominają?
Ja jestem w stanie i bardzo często przypominam sobie o tym, że to jest film. Jeśli mam jakąś potrzebę przerwania tego mojego procesu, który zachodzi w podświadomości, ale najczęściej, jeżeli w filmach, które mnie interesują, jest przemoc, no to po prostu, ponieważ oglądam i to jest dobre, że można oglądać film w taki sposób, że można przerwać czy przyspieszyć jakby akcję, bardzo często właśnie, najczęściej omijam w ogóle te fragmenty, dlatego że nasza podświadomość programuje się tak samo jak podświadomość dzieci i potem oczywiście są określone rzeczy. No nie tylko przemoc naturalnie wchodzi nam do naszej podświadomości, wchodzi cały szereg różnego rodzaju rzeczy, wchodzi cały szereg rzeczy niedobrych, bardzo często za sprawą układu jakiegoś filmu, jakichś scen, no nasza podświadomość programuje się na rzeczy, które nie są dobre. Jak gdyby dziecko wchłania to i uważa, że jest to dobre, że jest to właściwe. No niestety znany jest też wypadek taki, że dziecko, które bardzo dużo, małe dziecko, dziecko kilkuletnie jeszcze, które bardzo dużo oglądało tego rodzaju filmów dla dzieci, w których to jest pokazane, znaczy dla dzieci filmów, w których jest pokazane, jak to można fruwać z dachu, jak to można być Supermanem, jak to właśnie strój załatwia takie bycie tym Supermanem. Do tego jeszcze jakieś gry oglądało i tak chciało skoczyć z dachu. Na szczęście jako Superman. Znaczy, na szczęście to się nie udało, ale no kto wie i też nie chcę tutaj powtarzać takich rzeczy, ale gdzieś tam do mnie dochodziły takie informacje, że nie tak udaje się czasem dzieciom zrobić coś, co podpowiada im film, że to jest w porządku, że to jest okej, że dadzą radę. No nawet gry dla dzieci, które są pełne agresji, te gry komputerowe, gry, w których na przykład ktoś ma ileś żyć i taki brak zrozumienia wtedy dla tego, że dla śmierci, dlatego, że jeżeli ktoś umrze, no to nie wstanie już, nie będzie miał kolejnego życia. A to w połączeniu z faktem, iż stronimy, z drugiej strony chronimy dzieci przed informacją o śmierci, przed faktem śmierci i tak dalej, no powoduje takie właśnie świadomościowe już potem wyzwania. Ale nie tylko to powoduje. Przecież to jest tak, że nasze dzieci, mówię nasze dzieci, bo wszystkie dzieci są nasze i dlatego bardzo chętnie robię te programy. To moja cząstka jakby tego udziału w trosce o nasze dzieci. Nasze dzieci nie zrobiły się bez powodu raptem bardziej nerwowe, bardziej smutne. Nie bez powodu mają problemy z koncentracją w tej chwili, nie bez powodu mają więcej lęków, nie bez powodu są bardziej zestresowane, częściej chorują podobno, tego nie wiem, ale te pozostałe informacje natury takiej psychologicznej są dla wszystkich oczywiste i wiadomo, że tak jest. Przecież coś się musiało stać. Z jednej strony oczywiście ogólne przebodźcowanie, czyli coś takiego jak regulowanie czasu, jaki dziecko może spędzać z telewizorem, z udziałem telewizora czy w grach komputerowych. Nawiasem mówiąc, przy grach komputerowych ponoć ten stan alfa się nie wytwarza. Wytwarzają się inne chemie, <laughs> inna jest chemia innego rodzaju, która też wpływa na taki rodzaj przyzwyczajenia, nawet na rodzaj uzależnienia, ale ponoć stan alfa się nie wytwarza, co zresztą jest logiczne, dlatego że jest to interakcja i jednak potrzebne jest tutaj szybkie działanie. W każdym razie, wracając do tego, iż te nasze dzieci są przebodźcowane, czyli ograniczenie samego czasu oglądania różnych rzeczy i programów, to jest pierwsza rzecz, bardzo istotna. A druga sprawa to jest kontrola tego, co dzieci oglądają. I kontrola nie według tego, dla jakiego wieku jest przeznaczony ten film, bo prawdę powiedziawszy, ja jak patrzę na wiek, który producent czy kolporter, osoba, która rozpowszechnia ten film, <laughs> pisze jako wiek, w którym mogą oglądać to dzieci, jakie dzieci mogą to oglądać, to naprawdę zastanawiam się, czym się kierują. No niestety, częściej ta bariera wiekowa jest obniżana dla scen seksu, dla scen seksualnych, albo dla scen nawet, gdzie nie ma tego seksu, ale ludzie się całują, jest dużo erotyzmu, niż właśnie dla scen, w których jest przemoc, czy w których jest jakakolwiek pochwała akcji niedobrych, akcji, w których jest ten pierwiastek niszczycielski na przykład. I dlatego rodzice raczej dobrze by było, żeby kierowali się swoim rozsądkiem. Dobrze jest oglądać filmy z dziećmi, dobrze jest wiedzieć, co jest w tych filmach. Puszczę ci bajeczkę, chcesz bajeczkę. A bajeczka, jak się okazuje, jest wypełniona różnymi strachami, które w konsekwencji mogą powodować potem lęki. Mogą powodować to, że dzieciom śnią się różnego rodzaju rzeczy. Dzieci budzą się w nocy i są przerażone. Wychowałam dwie córki i nigdy, nigdy nie zdarzyła się sytuacja, w której one obudziłyby się w nocy ze strachem, obudziłyby się w nocy z płaczem. No ale dlaczego miałyby się obudzić z płaczem, jeśli w ich podświadomości nie było żadnych informacji, które mogłyby rodzić lęk, które mogłyby powodować, że tak właśnie będzie, że będzie im się śniło coś, co jest pełne takich sytuacji, które budzą ten lęk i w konsekwencji doprowadzają nawet do wybudzenia dziecka, do obudzenia się. Nie inaczej dzieje się z dorosłymi. Ja również przez wiele, wiele lat nie miałam snów, które byłyby snami, takimi lękowymi, w których by się działo coś niedobrego. Naprawdę nie miałam żadnych koszmarów sennych, nie miałam tego rodzaju rzeczy, a to właśnie dlatego, że sama również unikałam jakby oglądania pewnych rzeczy. No, mam w tym momencie swoje lata i jakby interesują mnie pewne rzeczy, jak reżyserzy w tej chwili do każdego filmu, do filmu, który byłby ciepły, który byłby dobry, który miałby dobre treści, dołączają akty jakiejś walki, jakichś pościgów, jakichś tego typu rzeczy, no i oczywiście również jeszcze te sceny takie seksualne, żeby potem było co pokazać w tym trailerze, w tej zwiastunie filmu, bo zupełnie nie wiem, dlaczego właśnie tak są robione te zwiastuny, naładowane są takimi scenami i nawet jak w filmie potem nie ma tych scen, tak naprawdę wielu, to jednak robi się to w tym zwiastunie i o, proszę bardzo, to jednakowoż przyciąga ludzi. A zatem są takie sceny, jak powiedziałam, przesuwam je, staram się nie oglądać ich, ale od czasu do czasu zdarzy się coś takiego, że albo to jest właśnie scena związana z przemocą, albo w ogóle jakieś takie, no bo przecież jeśli <laughs> nie da się opowiedzieć życia bez jakichś przykrych sytuacji. Więc teraz tak, zdarzają mi się nie koszmary, ciągle to nie jest tak, że mam koszmary, ale zdarzają mi się jakieś takie trudniejsze, powiedziałabym, sny. Zdarzają mi się takie sny akcji, sny, w których coś się dzieje. No ale jestem dorosła, bardzo dorosła i wiele rzeczy rozumiem. Natomiast dzieci mają dostęp przez te filmy, przez różnego rodzaju oglądane właśnie programy do rzeczy, których nawet czasami nie rozumieją na jawie, zatem jak mają je rozumieć we śnie. Czytałam, że jakiś odcinek takiego właśnie programu dla dzieci, badano w ogóle, jak dzieci działają, jak to wygląda. O ile dobrze pamiętam, to było w książce Davida Hawkinsa, Badano, jak osłabia taki odcinek. I okazało się, że taki odcinek osłabiał 113 razy. Odcinek taki z negatywnymi rzeczami. 113 razy mniej siły, jakby witalnej, siły psychicznej, siły energetycznej posiadali ludzie, nie dzieci. Posiadali ludzie po obejrzeniu jakiegoś odcinka, który był oglądany. Śmiem twierdzić, że gdyby badano siłę dzieci, nie znam takich badań, ale gdyby badano siłę dzieci, to zadziałałoby jeszcze mocniej. Bo jak powiedziałam, dorosły człowiek od czasu do czasu przynajmniej, są tacy, co cały czas, tak jak na przykład w moim wypadku, może nie cały, ale w 90% na pewno, jeśli chodzi o oglądanie filmu cały czas, mam włączoną świadomość. Natomiast dzieci nie. Dzieci wchodzą w tryb taki default, można powiedzieć, i przyswajają wszystko, czyli taki tryb umowny, tak? Nie mają nad tym w tym momencie kontroli i przyswajają wszystko, czyli śmiem twierdzić, że to osłabia jeszcze bardziej. Osłabia twoje dziecko. Kochany rodzicu, słyszysz? To, co ogląda, powoduje, że twoje dziecko ma potem mniej siły. Że nawet jeśli w tym momencie ma przyjemność, ale cóż to za przyjemność, wątpliwa, jeżeli dzieją się nie najlepsze rzeczy, to potem z tego powodu ono jest osłabione. Z tego powodu potem biorą się różnego rodzaju lęki, biorą się różnego rodzaju nastroje niedobre. Bierze się nawet stres, dlatego że w tym momencie, jeżeli dzieją się różnego rodzaju rzeczy, to przecież dzieci przeżywają stres. Podświadomość nie odróżnia prawdy od nieprawdy, w sensie takim, że ona nie wie, czy to się dzieje naprawdę, czy się nie dzieje naprawdę. To, co mi mówiła Weronika, że ona to wszystko rozumie, tak, to jest prawda. I jeśli się włącza ten mechanizm świadomego oglądania, tak, może tak być, ale generalnie rzecz biorąc nie. W związku z czym w tym momencie również powstaje stres. I bardzo często nasze dzieci są dodatkowo zestresowane poprzez to, co oglądają, no rzekomo dla przyjemności i co ma być dla nich relaksem i co ma być dla nich no, czymś dobrym, jakąś formą odpoczynku. Nie dość, że ten stres jest w codziennym życiu, moim zdaniem, trochę za dużej porcji niż potrzebuje tego dzieciństwo, bo oczywiście stres w ogóle jest potrzebny, ale moim zdaniem dzieci mają tego stresu trochę za dużo. Mówię tutaj o dzieciach polskich, ale dzieje się tak w różnych miejscach świata. W tej chwili bardzo się interesuję tym, co się dzieje w Korei Południowej. No, trzeba powiedzieć, że mistrzowie po prostu są to w tworzeniu stresu dla dzieci i sytuacji stresowych. Nic dziwnego, że jest tam tak dużo samobójstw wśród dzieci. W każdym razie To jest to, co dzieci mają dodatkowo, tak? Czyli stres. Jeśli stres, to osłabia się system immunologiczny. Dzieci częściej chorują. To jest konsekwencja takich, no właśnie, bajeczek. I teraz puszczę ci bajeczkę, puszczę ci bajeczkę, puszczę ci bajeczkę. Mamusia chce mieć spokój. Nazywa to bajkami. Bardzo często rodzice nazywają te wszystkie filmy bajkami. Natomiast bajki rodzą, aż po prostu wychodzą z nich różnego rodzaju potwory, sceny strachowe i tak dalej. Może jeśli puszczamy tym dzieciom te bajeczki, to niech one będą, no, niech zawierają może jak najmniej właśnie tego rodzaju elementów. Pytanie, czy rzeczywiście tak często trzeba im to puszczać. Po prostu chcemy je czymś zająć, chcemy mieć spokój, umówmy się, chcemy robić coś samemu. I to jest zrozumiałe, czasami tak, czasami jest to potrzebne, ale wiele razy lepiej byłoby i właściwie, gdyby się <laughs> zająć po prostu tymi dziećmi. Ostatnio, ja nie znam tego filmu, żeby była jasna sprawa, film Elza i to jest film, który ponoć bardzo dzieci oglądają. Słyszałam opinię, że jest to bardzo dobrze zrobiony film, bardzo piękny film podobno, ale że z kolei ten film ma tak naprawdę niedobre przesłanie, że ponoć Elza, która staje się jakimś takim modelem dla wielu dzieci, no tym modelem nie powinna być. Nie wiem, powtarzam zdanie publicysty, który ma na kanale YouTube swoje filmy i ten człowiek w taki sposób o tym filmie mówi. Nie wiem, kochani rodzice, ale zastanówcie się, popatrzcie na ten film i na inne filmy i zastanówcie się, czy jest to model, który chcielibyście, aby wasze dzieci powielały, czy jest to coś, co chcecie, żeby wasze dzieci się tym zachwycały, czy jest to rzeczywiście coś dla waszych dzieci wartościowego. Co robić w zamian? Bo przecież to jest pytanie. A no właśnie, wysilić po prostu się, wysilić swoją inteligencję na to, w jaki sposób możemy spędzać czas z dziećmi, czy w jaki sposób można podpowiedzieć dzieciom, aby ten czas spędzały. Nie będę się powtarzać, wszyscy o tym wiedzą, jak mało dzieci przebywają na powietrzu, jak mało mają do czynienia z ruchem wszelkiego rodzaju. Ale to też nie jest tak, że chodzi o to, żeby wysłać dzieci na zajęcia, tylko bardzo byłoby dobrze, gdyby w tym wszystkim uczestniczyli rodzice. Jeśli się nie zmieni, jeżeli będziemy w dalszym ciągu pozwalać dzieciom oglądać to wszystko, co oglądają, z tym wszystkim, co jest, jeśli nie będziemy się też jako rodzice buntować przeciwko temu, że tak właśnie wyglądają filmy dla dzieci czy młodzieży, nasze dzieci będą coraz bardziej znerwicowane, coraz bardziej niespokojne.
Będą chorować i w ogóle generalnie rzecz biorąc, ich życie będzie życiem zbyt dorosłym, zbyt trudnym emocjonalnie, a przecież dzieciństwo może być takie piękne. Także kochani rodzice, uważajcie, co oglądają wasze dzieci. Kochani rodzice, uważajcie również, co oglądacie sami. Dziękuję i bardzo proszę o komentarze. Do usłyszenia.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli podoba Ci się nasza audycja, daj jakiś znak nam i światu. Daj lajka, zrób subskrypcję, napisz komentarz, powiedz o nas innym. Z góry dziękujemy. Razem możemy więcej. Do usłyszenia.